Tor wodny znajduje się przed tarasem widokowym troszeczkę na prawo przy falochronie.
Co możemy znaleźć na torze wodnym? Jakie atrakcje?
Można przejechać się bananem, kanapą, motorówką, nartami wodnymi. Mamy dużo atrakcji. <laughs> Na motorówce osobiście bardzo polecam, dla, na bananie no to bardziej, którzy robią adrenalinę. Na kanapie bardzo fajnie, a narty wodne to już dla bardziej takich mm, doświadczonych. <laughs>
A która z tych atrakcji wydaje Ci się najbardziej popularna?
Banan, zdecydowanie banan.
A która jest niedoceniana?
E, Wydaje mi się, że... Aha, jeszcze mamy skuter wodny. Najmniej osób wie o nartach i najmniej umie na nich jeździć, tak mi się wydaje. Aczkolwiek jeszcze na skuterze dużo osób nie próbuje.
Czy ludzie przestrzegają tych wszystkich regulaminów, które narzucacie?
Generalnie trudno to określić, bo nasze zasady są takie, wszystkie są tłumaczone z motorówki na bananie i na przykład jeżeli mówimy, że mają się ustawić po dwóch stronach, to i tak się ustawiają po jednej, albo przychodzą na tor z piwem w ręku, no to nie możemy takich osób puścić, no.
E, Jak złym przeciwnikiem jest zła pogoda?
Sporym, bardzo sporym, bo jeżeli nie ma słońca, no to ludzie nie przychodzą na plażę, a może być świetna pogoda, a duża fala i nie możemy wyjść, bo to jest niebezpieczne dla życia i zdrowia.